Dwie propozycje reklamowe, które dostała moja dziewczyna, która startuje w influenceringu. Paulina głównie obraca się w treściach motoryzacyjnych, na Instagramie robi około bańkę wyświetleń miesięcznie, na TikToku pół bańki. No to ile ten profil jest wart dla współprac reklamowych? Moja ulubiona współpraca to wiadomość: hej, może zrobimy jakąś współpracę przez lokalne studio detailingowo oklejaniem oklejają samochody. No i po wymianie kilku wiadomości okazało się, że ta współpraca ma polegać na tym, że oni okleją jej samochód, zmienią jej kolor jej auta, ale jak zapłaci im 7000 zł i zrobi jeszcze kilka materiałów promocyjnych, które potem oni sobie udostępnią u siebie. Kolejna świetna propozycja to start nowego produktu od naprawdę znanej marki car detailingowej o specyficznym kolorze. Świadczenie miało polegać na tym, by przygotować materiały pokazujące produkt w konkretną datę i zachęcić do zakupu swoich odbiorców. Rynkowa cena tego produktu to 50 zł, a producent chciał zostawić tą flaszeczkę tego produktu u Pauliny, no i to by było jej totalne wynagrodzenie za to świadczenie. No i takie cudowne zdanie, że najpierw ta marka musi zobaczyć, czy ten content będzie w ogóle do niej pasował w kontekście tego, żeby no jednak zostawili w wymianie barterowej większą wartość tej paczki.